Cześć, witajcie, z tej strony Hubianko, a to kolejny odcinek z Assassin's Creed 4. 4? Liberation, nie, no, pomyliłem się, że czwórka, okej, dobra. Ludzie, bo już mi się myli z czwórką, wszystkie gry, Lego, Władcy Pierścieni w ogóle. I sobie zagramy dziś w Liberation. Ta gra, powiem wam, że wcale źle nie wygląda. Jakoś powiem wam, że przekonania takiego większego do niej nie mam, bo wolę, osobiście wam powiem, czwórkę. Ale ten klimat, który tutaj jest pokazany, naprawdę jest ciekawie zrobiony. I ten silnik też mnie zaskakuje strasznie. Okej. Tutaj widziałem krokodyle. I fajnie to wszystko wyglądało. Więc no, prezentuje się ta nowa lokacja, nowe miejsce, w którym jesteśmy. Dość ciekawie. HV. Okej. Okej. Musimy podejść, tak? Tak jak kiedyś już to robiliśmy, coś w tym stylu. Ma jakiś indiański. Demon, okej, dobra. Kolejne miejsce jest tam gdzieś. I powiem wam, że ucho, no praktycznie to tak ledwo co zacząłem grać w tą grę, szczerze mówiąc. I już mam 14%, czy jakoś tak, no 14%. Więc powiem wam, że prezentuje się tak, być takim, nie wiem, jak to nazwać, takim kawałkiem, taką krótką grą dosyć. Grą. Okej, czyli musimy iść gdzieś dalej teraz. Ale powiem wam, że te drzewa, to wszystko wygląda naprawdę, powiem, no muszę przyznać, że zrobili fajnie to, nie jest wypasione, ale klimat jest spoko. Ja tam nigdy nie przepadałem grać kobietą, ale tu się gra dość spoko, jest wszystko zrobione fajnie, fajnie. Co tu mamy? Jakaś twierdza, to jakiś domek. Wow, fajnie się prezentuje. No, no, naprawdę. Nie powiem, bo jest ciekawie. Gdzie to będzie?
Tam coś jest. Okej, tu jest. Widzicie? Ło, jaki wyskok! Właśnie, bo nie zauważyłem tego dokładnie. Fajnie to chyba zrobiła. Lepiej niż w czwórce z tego, co widziałem. No, no, naprawdę super. Super to zrobili. No nie widziałem tego efektu jeszcze dokładnie, ale... No, no, naprawdę powiem wam, że się starają. Coraz to bardziej. Ten Assassin nie wygląda po prostu jak FIFA, która wychodzi co rok i ją jedynie udoskonalają. Nic nie zmieniają, żadnej grafiki nowej nie ma. Dobra. No, tak myślałem, że to gdzieś tam będzie. Okej. No, w tym Assassinie wam powiem tak bardziej po drzewach skaczemy. Coś bardziej z trójki właśnie jest. To jest wróg czy to? Czekajcie, jeszcze chciałem sobie wejść na górę, na szczyt. Zobaczyć, jak to wszystko fajnie, ciekawie wygląda. Okej, u góry gdzieś, tak? No to wygląda, ale dobra, mniejsza o to, będziemy iść do tego gościa, bo to nasz cel w końcu. A tym się zajmiemy później. Później. Start mission.
Agate, you wrote of the enemy?
Yes. Deep in the bayou, a dangerous imposter spreads real roots. He calls himself Francois Macandal, my own mentor. The leader, the priest, the brother, to whose cause I devoted my life. He was put to death by fire. I failed to prevent it. Who is this imposter and what are his affiliations? This you will need to uncover. But first, preparations.
Z tego co widzę, to mają problemy jakieś ci Indianie, czy jakiś tam można nazwać
Francois Macandal was an expert in poisons. This blowpipe was his.
broń.
Fine weapon.
A single dart blown from a distance will fell a man. You may use this to your advantage, if you approach in stealth.
Okej, czyli mamy nową broń. To jest chyba to, co mieliśmy w Assassin's Creedzie.
A, tu mamy pistolet. Są te. Wow, spoko, ja nie wiedziałem, że mamy coś takiego. What a life, okej, dobra. Q. Czekaj, no, Q. A, tak, Q. No nie wiem, co jest? Ej. Dobra, wyjąłem, tak, Q. A, fajnie to robi, okej. No ale co jest, no. Klik. Aha, dobra. Czyli o to chodziło, czyli nie, całkiem inaczej niż w czwórce. W czwórce wydaje mi się jest ciekawiej, bo musimy po prostu, tam zależy od momentu puszczenia. Otóż tam musimy dojść. Ale myślę, moi drodzy, że w dzisiejszym odcinku byłoby na tyle. Widzieliście trochę, pospacerowaliśmy po tym nowym obszarze. Wydaje mi się być całkiem ciekawym obszarem, ale reszta zależy po prostu od kolejnych odcinków i zobaczymy, co się stanie. I to byłoby na tyle. Pa, pa!